Cześć Wam, jak Was ciekawi, ile można zebrać fig z takiego krzaczka tutaj w Warszawie, który rośnie w gruncie, nie jest okrywany. Ostatnie lata zimuje właśnie bez okrycia. No to zapraszam. To jest Peretta, on radzi sobie najlepiej, reszta moich fig też radzi sobie świetnie, ale są okrywane na zimę i w tym roku przemarzły, chociaż też spodziewam się z nich plomu, no mimo to. Ale zobaczmy teraz na Peretcie, jak to wygląda. Jak widzicie, super pięknie dojrzewa. No i ciekawe, czy ktoś zgadł, ile takich fig się tutaj można zebrać w tym sezonie, ile na niej zawiązało się tych fig. Zobaczmy w tym roku. I pokażę Wam jeszcze ten krzaczek z tej strony, jak wygląda od słońca. Tak się prezentuje. No i ciekawe, ile na ten fig. Liczymy gałęziami po kolei, <laughs> kto chce zobaczyć, jak takie coś owocuje. A jeszcze Wam powiem, liczymy wszystkie figi, które zawiązały się po pinchingu. Tu widzicie, tu była odłamana gałązka i właśnie te figi poniżej to są zrobione, które powstały dzięki temu, że odłamaliśmy i one urosły szybciej dużo. E, takich całkiem małych fig nie liczymy, tylko właśnie takie po pinchingu, które spokojnie mają szansę dojrzeć. I wszystkie tu figi, co widzicie, one już są tu od li-, e, lipca, więc mamy jeszcze sierpień, e, wrzesień i październik, więc one spokojnie powinny sobie tu dojrzeć. E, ostatnie figi dojrzałe zbieram z tej figi nawet w listopadzie, więc ona bardzo długo fajnie dojrzewa i też takie zbierane nawet w listopadzie figi są bardzo słodkie, jeżeli tylko poczekacie i nie zbieracie takich fig jak tu, tylko poczekacie troszeczkę dłużej, żeby one dojrzały mocniej, e, to są przesłodkie, więc trzeba tu cierpliwie poczekać, żeby były takie bardzo, jak woreczek dżemu, miękkie na górze. No dobra, to co, liczymy? Sprawdzajcie, czy gdzieś nie pominęłam, bo łatwo przegapić taką zieloną figę jeszcze. Czasem gdzieś się schowają w liściach. Liczmy. Jedną już zjadłam. No ale dobra, liczymy. Weźmy, zacznijmy od tej gałązki. Tutaj mamy e, trzy plus dwa, pięć, sześć i tu siedem. E, te dwie to nowe przyrosty, na nich nie mamy fig. E, tu mamy dwie, czyli dziewięć. I teraz mam taką większą gałązkę, którą rozłożymy na kawałki. dziewięć. Tu jest ich raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Czyli to nam daje czternaście.
Tu ta piękna będzie piętnasta, szesnasta, siedemnasta, osiemnaście, dwadzieścia, te dwie i dwadzieścia jeden ta. Przechodzimy do kolejnej gałązki. Czynimy tą głębiej. dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem, dwadzieścia dziewięć i trzydzieści. I tu mamy dwie gałązki jeszcze z przodu. trzydzieści jeden, trzydzieści dwa, trzydzieści trzy, trzydzieści cztery, trzydzieści pięć, trzydzieści sześć, trzydzieści siedem. No i na tej trzydzieści osiem, trzydzieści dziewięć, czterdzieści i czterdzieści jeden. Dobra, przechodzimy dalej. E, tutaj, tej małej na środku nie liczymy. Więc mamy tak czterdzieści trzy, czterdzieści pięć, tu jest czterdzieści osiem, czterdzieści dziewięć, pięćdziesiąt, pięćdziesiąt jeden i pięćdziesiąt dwa. pięćdziesiąt dwa. Lecimy do kolejnej. pięćdziesiąt dwa, tu, tu będzie pięćdziesiąt cztery, a ta pięćdziesiąt pięć, a tu jeszcze mamy pięćdziesiąt sześć i pięćdziesiąt siedem, a tu pięćdziesiąt osiem, pięćdziesiąt osiem, pięćdziesiąt dziewięć, sześćdziesiąt i tu są chyba tylko dwie. Dobra, czyli mamy sześćdziesiąt tu. Gdzieś się pomylę, to możemy wrócić. Dobra, sześćdziesiąt. Liczymy dalej. Tutaj są też dwie, sześćdziesiąt dwa, e, sześćdziesiąt trzy, sześćdziesiąt cztery, sześćdziesiąt pięć, sześćdziesiąt sześć, sześćdziesiąt siedem. A tu ile jest? sześćdziesiąt siedem, sześćdziesiąt osiem, sześćdziesiąt dziewięć, siedemdziesiąt, siedemdziesiąt jeden. Dobra, i została nam już ostatnia gałąź, ta tutaj na środku, taka podwójna. E, ile to było? siedemdziesiąt jeden. Dobra, to zobaczmy dalej. siedemdziesiąt dwa, siedemdziesiąt trzy, siedemdziesiąt cztery, siedemdziesiąt cztery, siedemdziesiąt pięć, siedemdziesiąt sześć, siedemdziesiąt siedem. Jaka piękna. Słońce wam zasłaniam. siedemdziesiąt siedem, I siedemdziesiąt osiem, siedemdziesiąt dziewięć i osiemdziesiąt. osiemdziesiąt fig. No i to wszystko. osiemdziesiąt plus jedną zjadłam, czyli osiemdziesiąt jeden tak naprawdę było. Ale mm, uznamy obie odpowiedzi. Jeżeli ktoś zgadł osiemdziesiąt albo osiemdziesiąt jeden, to uznajemy obie. <laughs> Jeżeli zgadł przed publikacją tego filmu, czyli przed oficjalnym liczeniem. No, także osiemdziesiąt fig z takiego krzaczka, szczerze mówiąc, ja jestem zaskoczona. Nie wiedziałam, że aż tyle tych fig można zebrać. Co wy myślicie na ten temat? Dużo, mało? Generalnie do tej pory najbardziej plonującą figą była Brown Turkey. Też tu możecie zobaczyć, że na niej też jest sporo fig, ale dziś już nie będziemy ich liczyć. Zwłaszcza, że ona dłużej akurat dojrzewa, więc na niej no Peretta jest pewna, że tam wszystko dojrzeje, a tutaj jest troszkę mniejsza pewność, zależy od sezonu, ale powinna dojrzeć, bo to też są figi, które powstały po pinchingu. No i tyle. Taki rzut oka na młodzież figową. Tutaj też mamy troszkę owoców. Tu Napolitana szaleje po prostu strasznie z ilością tych małych owocków, ale ona bardzo długo dojrzewa. Też może nie będziemy liczyć, ale jest ich tu, <laughs> zobaczcie, jak chcecie, to liczcie zagęszczenie. Taki sięga mi do kolana krzaczek. No, także mamy tu troszkę fig jeszcze w drodze na innych odmianach. Ale dzisiaj był odcinek poświęcony Peretcie, więc, więc skupmy się na Peretcie. To mnie ciekawi, co to jest za figa. Mam nadzieję, że zweryfikuję, bo też ma tutaj, widzicie, dużo owocków. Powinna to być kadota, ale jakoś mi nie wygląda na nią. Zobaczymy. Już Wam ją pokazywałam, że mam wątpliwości co do tej odmiany. No i ciekawe, kto zgadł. Dobra, to tyle z liczenia fig. Pozdrawiam. Na razie, pa pa. <laughs> Dla wiernych kibiców na koniec pampas, który zobaczcie, jak obficie się szykuje do kwitnienia w tym roku. Przepiękna, przepiękna trawa. Także jak tam wasze pampasy, dajcie znać też. Pa! I witam po kilku dniach. Przytrzymałam Was trochę, figi też są już pięknie dojrzałe. Także dzisiaj zbieram te, które tu są wyjęte z woreczka. Jedną już zjadłam. Tutaj jeszcze mamy taką dojrzałą, także trochę dojrzałą. No i Wyniki konkursu czas ogłosić. <laughs> Fajnie się bawiliście. W trzech miejscach to, te zgadywanki robiliśmy. Także sprawdziłam wszystkie te miejsca, wasze komentarze. Najwięcej było trafień, czy trafień nie było. Nikt nie zgadł co do sztuki, no ale to było ciężkie zadanie. Natomiast jedna osoba była dużo, dużo bliżej niż cała reszta. Nawet bym powiedziała, przestrzeliła wynik, bo wszyscy poza jedną osobą nie doszacowali możliwości tej figi. A jedna osoba była taką niepoprawną optymistką, ale koniec końców poprawną, bo to będzie najbliższa odpowiedź. I to jest... Tudum, tudum. Najpierw wam powiem, ile obstawialiście. Najczęściej wokół pięćdziesięciu fig. To były najczęściej odpowiedzi wokół, gdzieś w okolicach pięćdziesiąt do sześćdziesięciu max. Natomiast Marlena walnęła po prostu odpowiedź osiemdziesiąt dziewięć. I to jest y, najbliższa odpowiedź, no bo jak już wiecie, oglądaliście przed chwilą liczenie, y, było osiemdziesiąt jeden tych fig, więc osiemdziesiąt dziewięć o osiem pomyłka, ale no najbliższy wynik, więc postanowiłam uznać mimo wszystko. E, także Marlenko, dla Ciebie tutaj będzie sadzonka, albo taka przykopana większa, albo taka świeża, albo taka mniejsza. Mam nadzieję, że przywiozę Ci osobiście. No i e, ta sadzonka trafi w bardzo ciężki region dla fig, bo no Mazury. Także e, tak się zakończył ten fajny konkurs. No i tym widoczkiem na figi piękne w ilości już wiemy jakiej e, żegnam. Fajnie, że policzyliśmy, jak były jeszcze wszystkie na drzewie, no bo to już widzicie, trzeba, trzeba je zbierać, nie będzie już ich tyle w tym sezonie, ani razu. <laughs> Chociaż no pewnie jakieś tam się wytworzą, ale no te, które tu są, powinny dojrzeć, więc będę Wam to oczywiście pokazywać w trakcie pewnie jeszcze jak będziemy zbierać, ale dzisiaj się śpieszę i już nie będziemy zaglądać do środka. Także tyle na dzisiaj. Jak chcecie zobaczyć, jak Peretta wygląda w środku, to jest dużo filmów u mnie na, mam playlistę o figach, także tam sobie obejrzyjcie. Na razie i gratuluję. <laughs> Gratuluję, Marlena. No i jeszcze, i dzięki wszystkim za zabawę. Nie spodziewałam się, że w sumie tyle osób będzie chciało pozgadywać. E, no dobra, jesteście zaskoczeni, bo że jest aż tyle fig ona naprodukowała, bo ja, no, jak wiecie, byłam zaskoczona, także widzę wszyscy <laughs> inni też, oprócz Marleny.